Kochani, witam serdecznie. Mati Kasny z tej strony. Niezła aferka wyskoczyła. Wyciekły nagie zdjęcia, tak zwane soft porno Natsu Natalii Kaczmarek. Nie wiem, co na to zarząd Teamu X. Myślę, że mogą mieć tutaj obiekcje, bo filmy kierowane Teamu X są do przedziału 8-12, a już takie zdjęcia Natsu, no można powiedzieć, że są nie za ciekawe. Ale myślę, że na pewno jej kariera teraz przyspieszy i na Instagramie no gdzieś od 50 do 100 tysięcy followersów jej przybędzie. Więc powiem Wam szczerze, już tutaj na pewno więcej na tym zyska niż straci. No a jak to mówią feministki, Maja Staśko już się za nią postawiła, więc sytuacja Natsu jest na wygranej. No i sytuacja jest jej z góry wygrana. Ale nikt się tego nie spodziewał, jak zawsze. Jeżeli możesz, zostaw subskrypcję, dzwoneczek, łapka do góry i komentarz dla zasięgu. Mati Kasny.